Cześć, tutaj JanChrzan. Dzisiaj gra... Jak to się nazywało? No przecież każdy wie, że Steal a brainrot, tak? I na co potrzebujemy na odrodzenie TTTT Sahura, którego nie mogę znaleźć nigdzie na taśmie. Do Craft Machine. Tung, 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 ta, ta, ta. No może nie dzisiaj. Lasowe czapki, no tego to na pewno nie. Lasowe lubiny. No tego Karotini Brainini to ja nigdy na taśmie nie widziałem. Trilli, to Pinguino Kokosino to już też jest takie. O matko. No, może nie dzisiaj. Może nie dzisiaj, może nie jutro, może nigdy. No ale jeżeli craft maszyna tego wymaga, a ja tego nie posiadam, no to cóż poradzić.
Blueberrini Octopusini.
A i w ogóle to w indeksie, z tego co pamiętam, to nie mam tej swininy Bombardino. No właśnie, ją by trzeba było kupić do indeksu.
Svinina Bombardino.
Dlatego, że postanowiłem, że jak są jakieś brainroty, to będę je zbierał. Tutaj to jest to Pipi Kiwi. Do Pipi Kiwi też jest łatwo znaleźć, nawet to jest to.
Pipi Kiwi.
Dobra. Mini bomba swinina. Jeszcze to nie wiem co to jest. Dobra, lecimy dalej. Rzadki. Też nie wiem. Pipi awokado. Ja się dziwię, że ja w ogóle to mam. I epicki mamy prawie wszystkie. No ale tutaj jest jakiś nowy chyba też. Strawberry, aha, dobra. To jest to Pipi Potato. To wiem. Jest jeszcze Mama Kokosini. Coś takiego. I 5 bilionów. To ja mam. Nawet mam 21. No ale TTT Sahura. Nikt mi nie pomaga znaleźć, więc nie mam. Jak ktoś by miał na odrodzenie, no to i by chciał mi dać, to proszę napisać w komentarzu. To dodam.
Do znajomych. I wtedy może się kiedyś uda. Może na przykład na twoim prywatnym albo na moim serwerze prywatnym. Ale mam nadzieję, że teraz nikt mi nie dołączy i nie ukradnie moich cennych brainrocików. Z tego co pamiętam, do Trig Track Barabum też nie mam. No właśnie. Kupujemy. No nie, nie Nubini Pizza, nie tylko tego.
Trick track Badaboom.
On będzie chyba gdzieś mniej więcej tu. Tak, Trick Track Barabum. Trick Track Barabum. Dobra, ale mi to w sumie to do niczego nie jest potrzebne. Fu, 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 fu. Ten leru, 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 nie wiem, czy sprzedawać. A blueberry nie? Blueberry nie chyba sprzedam. O, to jest bardziej blueberry. A nie, nie Cocofanto Elefanto. Blueberry, Octopussy. Dobrze, że jest ta blokada. W sumie to też możemy sprzedać i to też. Bo mi to naprawdę do niczego nie jest potrzebne. Ja mam mnożnik razy 7. To jest taki, uważam, całkiem niby dobry mnożnik. Ja kiedyś widziałem na taśmie sekreta. I naprawdę, na publicznym kiedyś byłem, bo był admin i... O, Gorillo Watermelon.
Gorillo Watermelon Drill.
Był admin. I jak wyszedł sekret, w ogóle Cocofanto Elefanto wyszło. To była taka walka. Ja naprawdę tam traciłem biliony kasy. Ale i tak go nie zdobyłem. Ale jak był secret, pamiętam, to tak, ale tak się o niego bili, że przecież się zamrażali jakoś. No nie wiem, co to było. Przecież dosłownie każdy marnował biliony tylko na to, żeby mieć jakiegoś głupiego sekreta, który i tak będzie miał do indeksu i tak zaraz go ktoś ukradnie. Ja mam taką metodę, która...
Lucky Block.
Lucky Block.
Lucky Block.
Lucky Block. Mam nadzieję, że w następnym odcinku, który prawdopodobnie będziemy mieć lekką przerwę w odcinkach, może będzie w czwartek, nie wiem, ale tego Lucky Blocka sobie otworzymy i Brainrot Godzik nam wypadnie. W ogóle to ja sprawdzę, dlatego że pewnie każdy wie, Ale można sobie sprawdzić, ile jest procent. No tego ja bym mógł mieć. Orcalero, Orcala to by było super. To też by było fajnie. 600? Co? Dobra. Więc no tutaj są szanse na przykład z tym mitycznym. Ja tylko raz miałem Spioniro Golubiro. To jest 40%, a 30% jest to. I to mam prawie zawsze. Tego nie miałem i tego też nie miałem. Dalej, sekretnego to ja nigdy nie miałem. Tego Brainrot Godowego nie wiem. Miałem chyba jakiegoś innego. Może. Ale w indeksie mam 51 brainrotów, czyli przekroczyliśmy... O matko, kiedyś bym powiedział, że przekroczyliśmy połowę, jak było 99. Teraz jest 110. No to jesteśmy blisko połowy. Ale jednak nie. Połowy. Ej, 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 ej. Zaraz, zaraz, zaraz. Czy ja nie mam Bombardilo Krokodilo? O matko boska. Jak będzie Bombardilo Krokodilo, to trzeba kupić serwer. O, jak jest secret, to też tak się... Że mniej więcej tak. To jest tak. To jest mniej więcej coś takiego. A secret has... No to tak, no to serwer z dużej i w tych nawiasach takich dziwnych. Nie wiem, jak one się nazywają. No o to mi chodzi mniej więcej. O to. O. Orangutini Anansi mam. I to jest. A z tego co pamiętam secret. Kiedyś widziałem. Has spawned. To znaczy ja nie wiem, czy dobrze piszę, ale schematem tego Lucky Blocka się kieruję. O matko, ale to okropnie. Nie, dobra, to chyba nie tak wygląda. No, nie wiem. A Brainrot God Lucky Block has spawned. Nie wiem. A Secret has spawned. No. No, no, no. No nie wiem po prostu. Nie wiem, jak to było. Nie studiowałem tego. No i w sumie to ja nie zrobiłem tego zdjęcia. I tyle powiem. Dobra, i teraz patrzymy, czy mamy leru, leru, leru. Oczywiście, że nie mamy, no bo przecież jakbyśmy mogli mieć. No przecież kupuję ciebie.
Leru, leru, leru.
Diamentowe mamy, ale leru, leru zwykłe. To przecież po co nam? No, a super, a tutaj co jest? Przecież to auto to jest gdzieś tutaj. A nie, to jest Nubini, Los Nubini z Pizzaninis. A TZT Sahura to ja nawet w indeksie nigdy nie miałem.
Wygląda na to. A to wychodzi. A w ogóle to ja się zastanawiam nad jedną rzeczą. Czy jakby zostawić tylko... Bo widziałem kiedyś, nie wiem, czy to prawda, no tego Lucky Blocka to nie sprzedajemy oczywiście. I to leru leru, to czy ta baza zrobi się złota? I co? Wiedziałam, scam. Totalny scam. I tutaj jeżeli by się respił jakiś secret, Brainrot God nie, Brainrot God to ja bym to tylko słyszał. To by, no po prostu byłoby na czacie, że serwer secret spawned. A jak Brainrot God to po prostu jest, że na przykład Cocofanto Elefanto albo Bombardilo Crocodilo. A nie, dobra. Przesadziłem. Dobra, i teraz mi się wydaje, że tego Quivioli Ameleloni też nie mamy. No oczywiście, no bo po co? A nie, mamy. O wow. A Cavallo Virtuoso? Na pewno nie. A nie, Cavallo to chyba mamy akurat. Nie mamy? Szybko, szybko, szybko!
Cavallo virtuoso.
No i Cavallo Virtuoso kupiona. Brainrot God, który się zrespi i będzie wiadomo za 10 minut. Otworzymy go pewnie dopiero za jakiś czas, ale będzie można go już otworzyć za 10 minut. To w dzisiejszym odcinku w sumie tyle. Nara!